Toniemy dzisiaj w radości, przy czym
Czekaj, dziękujemy serdecznie, a cieszymy się bardzo. O, tak.
bardzo tak. Toniemy w radości, przez słowo toniemy nie jest tutaj zupełnie <laughs> przypadkowe.
<laughs> Tak. <laughs> Oj, tak. Wyobraźcie sobie, że w barze na after party y, pojawiły się drinki będące, y, te, y, nazywające się dokładnie tak samo jak y, kategorię, w której wygrywaliśmy nagrody.
Wiesz co, bo to będzie dłuższa historia, dlatego że przez te drinki nasza noc trwała od soboty do poniedziałku.
Znaczy, prosta sprawa. Akumulator się nazywał. I <laughs> ten...
<laughs> Więc to zaraz na trzy trzy dwa dwa szukamy informacji, gdzie jesteście i co robicie.
No, prawda.
trzy trzy dwa dwa, gdzie jesteście, co robicie. Za chwilę wyrywamy iPoda, a teraz proszę, Irku, no, no, wytłumacz mi, dlaczego waliliśmy wódę z energetykiem <laughs> przez cały sobotni wieczór.
Wydzieracie iPoda.
<laughs> Przez co do teraz jeszcze nie mogę spać, no.
Chyba ty. Chyba ty, nie. Ja przy czwartym odłączyłem zasilanie z akumulatora i przeszedłem na ten tryb manualny.
<laughs> Cholera. Ja nie byłem tak mądry, więc niestety, ale tauryna płynie głównie w moich żyłach.
Ale teraz sprawdzę, czy, sprawdzę, czy pamiętasz.
Jak zasnąć?
Poczekaj.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
No co ty? O!
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F MAXXX.
Uwaga, czy pamiętasz tę melodię?
U.
O!
A?
Wiesz, wszyscy robili tak. U, podnosili ręce w górę, opuszczali, a i znowu. Był tylko jeden człowiek, który miał cały czas podniesione ręce w górę i na U, i na A, i w międzyczasie. Zgadnijcie, <laughs> kto to był? Maciek, no zrób jeszcze raz. Czy dasz radę tak długo trzymać dłonie w, w górze?
Już nie jestem zmęczony, ta noc była strasznie długa.
O Jezu. Gdzie jesteście, co robicie? Tu zdobywcy Mediatorów dwa tysiące czternaście. Piszcie o tym koniecznie na trzy trzy dwa dwa. Przepraszam, trochę mi wyrwało.
O.
Ósma trzydzieści. Słuchajcie porannego R M F MAXXX, wstawaj, nie udawaj. Dostaliśmy nagrodę MediaTory dwa tysiące czternaście.
Ale o tym nie będziemy was informować teraz, tylko tak znowu za pięć minut mniej więcej.
Nie, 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 nie. Później. Je, je, za dziewięć dziewiąta. Y, mówmy jak, jak je, bo jak było, to nie wszyscy pamiętają, prawda?
Czasu jak zwykle za mało na coś.
Ale to, <laughs> nie śmiejemy się dzisiaj z Maćka. Najważniejsze, że dostaliśmy tego mediatora. Babcia...
To o tym jeszcze będzie.
A.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Najpierw inne wydarzenia <clears throat> weekendu.
Przyjdzie czas na złośliwości, rozumiem.
Najważniejszą wiadomością całego weekendu i
Tak,
Tak, o,
najbliższych
jest, jest, jest,
czekaj, uwaga, uwaga, cicho,
kilku dni.
jest, ta, jest ta, że na after, na after party Maciek nie puścił tego indyka.
cicho, cicho, cicho.
<laughs>
<laughs> No,
Przepraszam.
Czekaj, bo nikt się, czekaj, nikt się nie uśmiał, Irku.
różne rzeczy słyszałem. Poczekajcie.
No Paw indyk.
Zaraz, no.
Laureatami Nagrody MediaTory dwa tysiące czternaście w
O, to
O?
kategorii
ważna wiadomość, tak,
No, no
AkumulaTOR Cicho,
tak.
kto?
pokonując dziennikarzy Eurosportu, Polsatu Sport, Radiowej Trójki oraz Leszka Talko zostali.
Jezu, kto wygrał? Czy... Z Gazety Wyborczej, no.
No, uwaga, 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 kto wygrał?
Kto wygrał, no? No, no, no.
No, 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 no.
Babcia została.
<laughs> Świnia!
Babcia, o!
<laughs> Może następnym razem, no.
Bo o mnie nic nie było.
Tak.
No.
I tak wszyscy myślą, że...
Dobra, Irek Jakubek, Maciek Rock. No.
No i tak wszyscy myślą, że z rokiem nagrodę odebrał Jacyków.